Witam Was na moim kanale i zapraszam Was na szybkie rozpakowanie i mini recenzję słuchawek od Xiaomi, wersja Piston Starter Edition. Słuchawki zamówione ze sklepu GearBest szły trochę ponad dwa tygodnie, zamówione dokładnie dwudziestego dziewiątego lipca. Widzimy tutaj kopertę bąbelkową, na której gdzie jest nalepka z wartością. Wartość tutaj widzimy dwa sześćdziesiąt dziewięć dolara. W rzeczywistości było zapłacone na polskie złote około dwadzieścia dwa złote, z tego co pamiętam. Także wyciągnijmy sobie. Jeszcze dodam, że paczka szła S F Express. Także tutaj widzimy, przyszły w pudełeczku. Na pudełeczku wszystkie dane łącznie z kodami, że przedmiot jest oryginalny. Masa piętnaście gram, impedancja trzydzieści dwa ohmy, długość przewodu jeden przecinek dwadzieścia pięć metra, przenoszenie od dwudziestu do dwudziestu tysięcy. I to chyba z takich najważniejszych, myślę. Rozpakujmy sobie. Widzimy pudełeczko z kodem. Słuchawki jak na tę cenę bardzo, bardzo dobre, myślę. No, za dwadzieścia złotych około w Polsce nic ciekawego nie znajdziemy. Trzeba szykować około pięćdziesięciu. Tutaj dostajemy dość dobrej jakości słuchawki. Widzimy logo Xiaomi. Są fajnie wyprofilowane, że wchodzą dość daleko do ucha, przy czym bardziej wytłumiają dźwięki z zewnątrz. Widzimy płaski kabelek, także nie powinien się zbytnio nam plątać. Tutaj dodatkowy przycisk do obsługi z mikrofonem wbudowanym. Co, no, na temat jakości dźwięku, no to możecie sobie znaleźć informację także w internecie, że jest bardzo dobra. Jak wspomniałem, za dwadzieścia złotych w Polsce możemy sobie szukać czegoś podobnego, lecz na pewno nie znajdziemy. Także polecam te słuchaweczki, są dość ciekawe jak za tą kwotę. Myślę, że to by było na tyle. Jeżeli podobało się, proszę Was o łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej filmików, to subskrybujcie kanał. Do następnego, cześć!